Cześć wszystkim! Przede mną mam Redmi Note trzynaście R i pozwólcie, że pokażę Wam, jak zablokować numer na tym urządzeniu. Więc na początek zablokujemy numer z naszej listy kontaktów, a potem pokażę Wam, jak wejść do czarnej listy. Zacznijmy. Od otwarcia wybieraka, przepraszam, nie ustawień, tylko wybieraka. Wejdź do kontaktów, znajdź kontakt, który chcesz zablokować i stuknij w niego. A następnie stuknij w ikonę trzech kropek w prawym górnym rogu. Jak widzicie, mamy je tutaj, nie są zbyt widoczne na zdjęciu, ale po przewinięciu w dół możesz zobaczyć ikonę trzech kropek, więc stuknij w to i stuknij w zablokuj. Twoje urządzenie zapyta Cię, czy chcesz zablokować ten numer, więc po prostu potwierdź to, klikając OK. I nie mamy tak naprawdę żadnych informacji. Mam na myśli jakąkolwiek charakterystyczną ikonę lub coś w tym stylu. Jednak ten numer został zablokowany. Możemy to sprawdzić po prostu wchodząc w ikonę trzech kropek i widzimy, że możemy odblokować ten numer. To jest pierwszy sposób na zablokowanie numeru, a drugi wymaga wejścia w ostatnie połączenia, mam na myśli wybierak. Więc po stuknięciu w to musimy stuknąć w ikonę ustawienia w prawym górnym rogu, a tutaj musimy wejść do czarnej listy. Więc tutaj mamy tekst czarna lista, czyli czarna lista połączeń. Możemy zarządzać czarną listą, a po stuknięciu w tę opcję możemy wejść do samej czarnej listy. Więc tutaj możemy po prostu stuknąć w tę ikonę plus i dodać numer do czarnej listy. Możemy to zrobić ręcznie, po prostu stukając w dodaj numer telefonu, lub możemy wejść do kontaktów, lokalizacji i tak dalej. Więc stuknij w tę opcję, teraz podaj numer i stuknij w ikonę przypięcia w prawym górnym rogu. Twoje urządzenie pokaże Ci, że zablokuje połączenia i wiadomości tekstowe z tego numeru. Jeśli chcesz, możesz również usunąć go z tej listy. Stuknij w to i stuknij w odblokuj. Stuknij w usuń, aby potwierdzić, a on natychmiast zniknie. Dobrze, to by było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, to proszę naciśnij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.